Dobra, mam jeszcze do was pom- was, do was jakąś prośbę. Jak pozbyć się nałogu palenia? Tak, mam ten nałóg. Gdzie ta paczka się podziała? Tu jest. Dobra, nie będę ukrywać. Przyłapano mnie na paleniu. I się zastanawiam. Do chuja pana, jak ja mam rzucić palenie teraz? Jak ja mam rzucić palenie? To jest silniejsze ode mnie. Nie ukrywam, to jest silniejsze. Dzisiaj sześć papierosów wypaliłem. A ja obiecałem sobie, że już przestanę palić. Więc może wy mi pomożecie, jak ja mam rzucić palenie. Nie będę szedł tylko na żadne zakłady odwykowe czy coś takiego, bo to za to się płaci. Jakiś inny sposób powinien to znaleźć. Nie, nie mam zamiaru już jarać. Podsumowując cały ten temat z tego jakby bonusowego odcinka Podróży Gręczyna, czyli serwisu informacyjnego tym razem. Włamanie miałem, ledwo odzyskałem dostęp, oczyściłem profil z niepotrzebnych komentarzy i tym podobne.